Czy wiecie, że na każdej tabliczce znamionowej na pompie jest pewna deklaracja? Mhm, tak. Deklaracja producenta dotycząca parametrów danego urządzenia. Jeśli nowa pompa nie osiąga wydajności deklarowanej przez producenta, nie zawsze musi to oznaczać, że trafił nam się wadliwy egzemplarz. Taki stan może być spowodowany kilkoma czynnikami. W dzisiejszym filmie postaram się naświetlić problem i jak sobie z nim poradzić. Zacznijmy od pytania klientów, które czasami zdarza się po zakupie nowej pompy.
Ta pompa słabo pracuje. Co mi pan k***a sprzedał?
Już mówię, co w takiej chwili odpowiadam. Warto wiedzieć, że dane na tabliczce znamionowej wskazują na maksymalną wydajność i ciśnienie pompy w testowanych warunkach, czyli przy pompie, czyli bez zasysania i przy zerowym tłoczeniu. Możecie zapytać,
Po co podawać takie parametry?
otóż są one kluczowe do porównania maksymalnych możliwości różnych pomp. Ważne jest, aby samodzielnie lub z pomocą doradcy w sklepie obliczyć rzeczywistą wydajność i ciśnienie pompy, uwzględniając straty wynikające z głębokości zasysania wody i tłoczenia, na jakie pompa musi podać wodę. Na przykład, jeśli jeden klient będzie zasysał wodę z głębokości jednego metra, a inny aż z siedmiu, to mimo używania tej samej pompy pierwszy osiągnie lepsze ciśnienie i wydajność. Podobnie należy uwzględnić odległość tłoczenia oraz średnicę węża ssącego i tłocznego. Dlatego nie należy się dziwić, że ta sama pompa w jednym ogrodzie może zasilić siedem zraszaczy, a w innym zaledwie trzy. To nie oznacza wady fabrycznej pompy, lecz wynika z różnic w warunkach eksploatacji, które mogą generować większe straty. Spotykamy się także z innymi przyczynami słabej wydajności nowych pomp. Pompa może być zapowietrzona. Jak uruchomić i zalać prawidłowo pompę, pokazujemy w innym filmie. Zapraszam. Kolejną przyczyną słabych parametrów pompy może być zanieczyszczony lub przyblokowany filtr przed lub za pompą. Gdy filtr jest zanieczyszczony, a przepływ tym samym ograniczony, wpływa to bezpośrednio na wydajność i uzyskane ciśnienie pompy. Dlatego warto regularnie sprawdzać stan wkładu filtra, aby zachować zadowalające nas parametry urządzenia. Istotne jest również odpowiednie dobranie filtra do pompy. Powinien to być specjalny filtr o dużej wydajności, który nie ogranicza znacząco przepływu wody. Warto pamiętać, że większość dostępnych na rynku filtrów jest przeznaczona jedynie do montażu na tłoczeniu. To te wszystkie z przezroczystym korpusem i często charakteryzują się słabą wydajnością, co może nie być odpowiednie dla pomp o mocniejszych parametrach. Dobór właściwego filtra jest kluczowy, by zapewnić optymalne działanie pompy. Kolejnym czynnikiem wpływającym na pracę pompy są spadki napięcia elektrycznego lub niestabilne źródło zasilania. Wielu użytkowników nie zdaje sobie sprawy, że nieprawidłowe podłączenie faz w pompie trójfazowej może prowadzić do obracania się silnika w drugą stronę. A co za tym idzie, Cała pompa pracuje w przeciwnym kierunku, innym niż została zaprojektowana. Taka sytuacja może skutkować znacznym spadkiem wydajności i ciśnienia, jakie jest w stanie wytworzyć urządzenie. Jest to problem, który może wystąpić zarówno w przypadku pomp ssących, jak i głębinowych. Dlatego niezwykle ważne jest prawidłowe podłączenie elektryczne pompy. Innym czynnikiem, który może wpływać na mniejszą wydajność pompy niż oczekiwano, jest uszkodzenie wewnętrzne, takie jak zużycie wirników, dyfuzorów czy uszczelnień. Wirniki będące kluczowym elementem pompy mogą ulec zużyciu, co osłabia ich zdolność do efektywnego przepompowania wody. Każda pompa jest zaprojektowana do pracy w określonych warunkach i do określonego medium. Zdarza się, że pompa przeznaczona stricte do czystej wody wykorzystywana jest do pompowania na przykład glikolu, czy nie daj Boże paliwa. Różnice we właściwościach medium, gęstość, lepkość, temperatura może wpływać na wydajność pompy, a z czasem jej awarię, gdy będzie pompować medium, do którego nie jest zaprojektowana. Zatem jeśli warunki pracy pompy różnią się od tych, na które została zaprojektowana, jej wydajność może być niższa. Podsumowując, właściwy dobór pompy jest kluczowy. Należy wziąć pod uwagę odległość zasysania i tłoczenia wody oraz odpowiednio dobrać średnicę rur ssących i tłocznych. Ważna jest również regularna kontrola i czyszczenie filtra, co gwarantuje optymalną pracę urządzenia. Pamiętaj również o monitorowaniu zużycia części hydraulicznej. Jeśli cenisz sobie wygodę i nie chcesz zagłębiać się i studiować, jak dobrze dobrać pompę do swojej studni, to śmiało zadzwoń do nas, a my z przyjemnością dobierzemy najlepsze rozwiązanie dla Ciebie. Serdecznie zapraszam. HYPO. Praktycznie o pompach.